Siemandero, komandero, kolejny dzień recyklingu, kolejny dzień przeplatamy to z poszukiwaniami. Troszeczkę narozrabiałem, nabałaganiłem. Minęło, minęło parę godzinek, to nie jest takie proste, jest już troszeczkę, e, e, już nie jest jasno, ale parę sprzętów do przodu. Były to, to troszeczkę e, cięższe sprzęty, bo takie bardziej e, medyczne, tutaj te radia. Najłatwiej to się robi D V D, telewizory, to prawda, te płytki się wyciąga najprzyjemniej, ale, ale te inne sprzęty, te, to trzeba troszeczkę posiedzieć i podłubać. Także witam wszystkich w kolejnej odsłonie. Dzień szósty z trzydziestu. Będzie większy odzysk, spróbujemy odzyskać więcej złota dla nowych widzów. Dzień szósty z trzydziestu. I no i co, mamy kolejne sprzęty, może się jeszcze uda następne, chociaż nie, teraz lecimy na poszukiwania, lecimy na poszukiwania, bo po tej Wielkanocy to mogli powyrzucać, wyrzucają naprawdę nie, nieograniczone są możliwości w poszukiwaniach śmietnikowych skarbów. Wszystkich pozdrawiam. I co, zobaczmy, pokażę Wam, co tutaj na dzisiaj na dłubałem z tych sprzętów. Są takie. Mamy coś takiego. Tutaj wyłączymy to. I mamy coś takiego. Zobaczcie, to zaczniemy od, zaczniemy od tej strony. Tu będziemy szybko złom wrzucać. E, to jest akurat plastik. Złom, złom, złom. Gdzie tu wrzucać złom teraz? No właśnie, wrzucać złom. Hmm. Tu będziemy odkładać. Ale pierwsze znalezisko to było, co to było? Te radio. Radio Maria. Radio Maria takie. Pokrętełka jakieś. To do plastiku idzie. Tu mam plastik, od razu idzie Radio Maria. Plastik do plastiku. Full, full recykling. A tutaj mamy kabelki. To do też złomu. Do plastiku niepotrzebne to nam. To też, to też. Tutaj od razu będziemy sobie czyścili. Eee, I z Radia Maria to takie fajne rzeczy wyszły. Nie wiem, co tu widzicie. Ja to wymontowałem.
Jak wy to oceniacie? Metal. To jeszcze przejrzymy metal. Tu jakieś takie, nie wiem czy to z tego radia, ale, ale to było z tego radia, no nie? To jest... Hmm, czekajcie, to jest Zakai chyba, no nie? Dalej. Tu mamy D V D. To D V D z obrazka. Mamy gdzieś drugą część, no nie, ale to coś takiego wyszło z tego D V D. Takie rzeczy. Takie. Takie. Czy widzicie coś ciekawego? Czy coś się wam złoci? Albo srebrzy. Jutro wyskoczymy do tego magazynu. Czy tam kiedy teraz znajdziemy czas najbliżej. Laserki jakieś. Tu wszędzie coś może być. Nawet te czarne puszeczki to mogą być coś zawierać. To, ale nie, bo chcę zobaczyć, ile było łącznie dzisiejszego urobku. Dobra, to Radia Maria tutaj do tego dodamy. Złom powiedzmy tu będzie to. O, już zaczniemy złomować do złomu. Ile wyjdzie złomu? Ile wyjdzie złomu? Akai. W tym Akai coś się kryło. Eee, coś takiego. To było to Akai. Model nie pisze. Ale możecie zobaczyć sobie potem. Nic nie przeoczyliśmy, bo to się kryje nawet w najmniej spodziewanych miejscach. Wam powiem nawet, możliwe, że tu się kryje. Kryje się czy się nie kryje? Jak myślicie? Nie daje mi to spokoju. Nie, chyba nie. Nie tym razem. No dobra. Także to do plastiku. Zakaja to też będzie do plastiku. Taka i duże było. Ale odkrywało co chwilę nowe tajemnice, wam powiem. Tutaj na płyty tu. Stare, dobra Kai. Model T C pięćset dziewięćdziesiąt. Albo coś full recykling, plastik do plastiku. Metal do metalu. Od Akaja. Złom do złomu. Jesteśmy już na Akaju. Takie części miał Akai. Coś takiego.
Lecimy dalej. A tu miał być urobek z wszystkiego. A to już powrzucałem chyba, no nie? Wrzuciłem tu parę rzeczy. A miał być pokazany urobek z dzisiaj. Dobra, części z Akaja. Procesorki. Wszystko może zawierać złoto. Srebro, pallad, platynę. O, tu nawet widać. Tak? Laserki. O, moje kręgosłup. Dalej ten Akai leci, dalej ten Akai. Tutaj przełączniki do plastiku. Tutaj złom. Chociaż to jeszcze trzeba zobaczyć co, bo takie rzeczy są podejrzane. Wiecie, ja tu odłożyłem trochę takich rzeczy tu posrebrzanych. Patrzcie, pozło-, pozłacane te. Pozłacane wejścia były, ale od tej maszyny dalej. Na razie skończymy tego Akaja. Patrzcie, ile Akai dał rzeczy. Patrzcie. Rzeczy z Akaja. Tyle dał Akai. Metalów szlachetnych. Tutaj. I metal do metalu, lasery do laserów jakieś. O, patrz, ile styków tam jest tych pozłacanych. To z Akaja wszystko chyba, chyba pozłacane, nie wiem. Tam. A. I metal. Metal do metalu. Tu metal do... O, pozłacane styki. To jeszcze sprawdzimy. A tu metal do metalu. Tu trzeba wymontować, bo to jest aluminiowe jeszcze. Ale to poczeka. Tu mamy dwa routery. W routerach takie rzeczy były. Drugi router. Patrz, ile tematu dzisiaj nałowione zostało. Tu jakieś pi-, piny, cincze, styki. Metal do metalu. Cincze do cinczu. Dalej mamy to. Dobra, słuchajcie, zrobimy w następnym odcinku tą drugą część na spokojnie, bo tutaj widzicie, co się dzieje jeszcze, ile złotonośnego tematu jest, a tutaj jeszcze parę rzeczy chcę wam pokazać, powiedzieć, więc czekajcie, spotykamy się w następnym odcinku. Ja jeszcze do, do odkręcę to, odkręcę tu, tu, żeby złom do złomu, plastik do plastiku i, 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 i metale szlachetne do metali szlachetnych. Lecimy.